Vlogmas dzień siedemnasty!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse, horse, horse. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
<laughs> Widzisz, Misiu, jak dobrze, że nie wyrzuciliśmy tej pozytywki? Teraz Liamek się z niej może cieszyć, <laughs> tak? Zobacz, jakie piękne bałwanki. Wczoraj straszyliśmy, że być może nie będziemy nagrywać, bo rozwijała się u nas y, choroba, ale na razie jest jeszcze znośnie, więc korzystamy póki możemy.
Jeszcze póki chodzi, to nie chodzi.
<laughs> Zbieramy się właśnie do miasta. Boże, jak żółto. Nic to nie zmieniło. W każdym razie zbieramy się do miasta. Musimy zrobić jakieś zakupy jedzeniowe. Y, jesteśmy bardzo w plecy, bo tak jak mówiliśmy, y, organizujemy teoretycznie święta u nas. Nie mamy nic.
I z-, ale chciałbym nam pogratulować, bo jest tydzień przed Wigilią, a my się zorientowaliśmy, że powinniśmy coś kupować.
Tak, i po weekendzie zaczniemy. Dzisiaj robimy zakupy takie jeszcze dla nas tylko, a po weekendzie zaczniemy już kupować, czyli całe trzy dni przed świętem.
Dobrze, dobrze, że teściowa przywozi jedzenie, bo my oferujemy tylko nasze, nasze towarzystwo, dach nad głową i, i grzanie w, w kominku.
Tak, to prawda. Lokal. Jesteśmy już po zakupach i uznaliśmy, że idziemy na spacer.
Oddychać świeżym powietrzem, ale jest to o tyle problematyczne, że mam cały nos zawalony, a buzią nie chcę też oddychać z racji takiej, że powietrze jest tak zimne, że czuję, że będą jeszcze większe problemy zaraz.
No nie. Pokazuje, że jest minus sześć stopni, ale jest naprawdę bardzo przyjemnie ogólnie.
Tak, odczuwalne też pokazuje minus dziesięć, ale tego się w ogóle nie czuję teraz.
Nie. Więc idziemy się chwilę przejść, no i wracamy do domu.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night beneath the mistletoe. It's cold outside, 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 outside. It's cold outside, outside, outside. Cold outside, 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 outside. It's cold outside, outside, outside. It's cold outside.
Jesteśmy troszeczkę w szoku, bo wszystko jest tak białe, jest po prostu zmrożone. Dawno nie było takiej zimy.
Tak, ale z drugiej strony morze czy plaża, no czy piasek jest troszkę zmrożony, ale woda nie ma na sobie ani, ani kry, ani nie jest podmrożona, nic, po prostu jest normalnie.
Na pewno. Nie. Nie, tylko tutaj wszędzie dookoła wszystko jest po prostu białe. Drzewa, ławki, śmietniki. Więc jest, wygląda to naprawdę niesamowicie imponująco. To nie jest codzienny widok.
No jak na, jak na nasze standardy, naprawdę ten rok, jeżeli chodzi o, o śnieg, to jest coś dziwnego, jeżeli chodzi o to miasto.
No.
Widać te globalne Ocieplenie działa tutaj.
Po pierwsze, mamy kolejny prezencik w kalendarzu adwentowym dla Liamka. Chodź, malutki. Chodź, zobacz, co tu jest. Wow! Książeczka. A, oczywiście ma to gdzieś. <laughs> Ale co chciałam powiedzieć? Wiedziałam, że będzie miał to gdzieś, ale żeby było, że dałam.
Ale się łudziłaś.
<laughs> Co chciałam powiedzieć? Stoi u nas choineczka. O, tutaj piękna choineczka. I Liamek jak się czymś bawi, to zwykle gdzieś tam przeturla i wpada pod okno i on nie może się tam dostać, bo go kuje choinka i się wkurza. I ja muszę tam, wiecie, nurkować i wyciągać mu. I to jest a propos tego, co rok temu pisali nam ludzie, nie? Jakby było bardzo dużo komentarzy na temat tego, że w tym roku, jak Liamek będzie miał rok, żebyśmy nie kupowali choinki, że dopiero zrezygnujemy z choinki, bla bla bla, że wtedy lepiej sztuczną, bo będzie lecieć, bo to, bo tamto.
Aha. Aha, aha.
Zobaczcie. On jedyne co robi, to czasami sobie tak dla pewności dotknie te gałązki i to tyle. A zwykle tam nawet nie podchodzi.
Tak, ale tak, nie zbliża się do niej, bo, bo go pokuje.
Zaraz obiadek dostaniesz. No. <laughs> Zaraz będziesz jadł obiadek? Tak? No zaraz. Więc chciałam tylko powiedzieć, żebyście, jeżeli jesteście ym, przyszłymi rodzicami lub y, maluszków jakichś i non-stop słyszycie jakieś rady, to naprawdę nie słuchajcie ich. Róbcie po prostu tak, jak chcecie, jak uważacie, bo to, ile my nasłuchaliśmy się rad przez całą ciążę, ile obcych ludzi w internecie nam doradzało coś, co ostatecznie nigdy się nie sprawdziło. Bo ja nie mówię, że wiecie, rady ogólnie są złe, ale po prostu czasami te rady były takie po prostu nie pokryte właściwie niczym, tylko po prostu, żeby coś rzucić, żeby powiedzieć ci odwrotnie niż jest w rzeczywistości.
No może, no ale to też mogło być tak, że u kogoś się sprawdziło, u nas nie i właśnie trzeba wszystkie rady przesiewać przez swoje sito właśnie.
Tak.
Niektóre brać do siebie, a niektóre po prostu testować na sobie.
No właśnie, o to też chodzi. Więc e, z choinką się nie sprawdziło, u nas świetnie sobie radzi choinka, Liamek też.
Pe- pewnie za rok to już inaczej będzie wyglądało.
Możliwe, a może wcale nie, no bo zobaczymy.
Widzicie, jaka zadowolona siedzi. Mimo, mimo wszystko to są chiperki, ale nie jest tak bardzo zadowolona właśnie, bo robi taki filmik, co robiliśmy też sobie co miesiąc z Liamkiem, jak go trzymaliśmy na rękach, nie? I są emocje.
Ja nie wytrzymam w tym tygodniu emocjonalnie.
A co jeszcze w tym tygodniu planujesz?
O Boże. Jak jeszcze nie widzieliście, to idźcie na naszego Instagrama.
No, no.
Widzimy się następnego dnia. To nie miał być vlog łączony z dwóch dni. Um, tak wyszło, bo się okazało, że nagraliśmy nie za dużo wczoraj. <laughs> Więc przy montażu uznałam, że dobra, po prostu dogramy dzisiaj, połączymy to ze sobą i tyle. Ja właśnie robię Liamkowi butlę. I tak się składa, że dzisiaj jest osiemnastego grudnia i dzisiaj mija dokładnie rok, od kiedy wróciłam z Liamkiem ze szpitala. Nie będę płakać już dzisiaj. <laughs> Lampeczki chcesz dotknąć? Tak? Proszę. A ty głodny? Zaraz dostaniesz. Kapi przed chwilą próbował mi wmówić, że to na pewno nie było osiemnastego, tylko później.
Nie, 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 o nie.
O, idź.
To nie tak wyglądało. Ja nie byłem pewny, kiedy to było po prostu. <laughs> Musiałem w głowie odtworzyć, czy to na pewno było tego dnia, co mówisz, czy przypadkiem nie było dzień wcześniej. Ale jednak jak sobie odtworzyłem, to jednak miałeś rację.
Jezus. Ale tak, Kapi kazał mi na siebie czekać w szpitalu wystarczająco długo, że prawie myślałabym, że już to faktycznie był następny dzień, bo...
Jak wystarczająco było?
<laughs> Chodź tu, chodź. I ja powiedziałam Kapiemu, bo rozmawiałam z moją, moją panią ginekolog, że wyjdę właśnie w sobotę. Nikt mi chyba nie wierzył, że tak się, że tak się stanie.
No ja nie ja, ja nie wierzyłem.
A ja Kapiemu mówiłam, żeby był po prostu przygotowany, że rano dostanę wypis i żeby po mnie był po prostu gotowy przyjechać. Po nas <laughs> właściwie. I ja dzwonię o dziewiątej rano do Kapiego i mówię, oczywiście słyszę, no, się okazało, że Kacperek sobie spał. No i mówię do niego, że tak, dostałam wypis, szykuj się.
A ona mówi, no ja już wychodzę. <laughs>
Tak pewnie z godzinę poczekam na ten wypis i możesz już wtedy być. Dostałam wypis i nawet nie wiem, ile czekałam, bo Kacperek się nie przygotował na powitanie nas w domu i on dopiero tego dnia, kiedy wychodziliśmy, kiedy ja dostałam wypis, zaczął szykować tutaj niespodziankę dla nas, jak się później okazało. Więc to była nasza pierwsza kłótnia jako rodzice.
Tak, to była pierwsza kłótnia i nawet nie widzieliśmy, ja jeszcze, znaczy widziałem wtedy przez okno malucha, ale jakby nie widzieliśmy się personalnie mimo wszystko i już zdążyliśmy się spiąć wtedy.
Tak. Nie, no nie kłóciliśmy się tak na, na poważnie, ale wiecie, ale to były już były nerwy.
Ciekawe! Ciekawe!
No słuchaj, ja siedzę w szpitalu i przychodzi do mnie co jakiś czas położna i tak patrzy, jeszcze tu jesteś?
Bardzo ciekawe.
A ja no, czekam.
No ale równie dobrze na przykład jakbym był gdziekolwiek nieosiągalny w danym momencie i mógłbym przyjechać na przykład po piętnastej.
To co wtedy?
No, no jak? No przecież, Jezus.
A przyjechałem wcześniej. Ja mam wrażenie, że to było chyba około dwunastej.
No nie wiem o której, ale troszeczkę musieliśmy poczekać na tatusia. Więc, więc to właśnie.
Z dwie, trzy godzinki. Ale pamiętam, jak cię przygotowałem z dwuzłotówkami, żebyś mogła sobie telewizor włączyć, włączać.
Na telewizji. Ja ani razu nie włączyłam.
A chyba z tyle miałem, chyba z tyle.
<laughs> Jakbym miała tam spędzić dwa tygodnie.
No nigdy nie wiadomo, nie? Nigdy nie wiadomo.
I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know.
A cóż. <laughs> Ani wczoraj, ani tym bardziej dzisiaj nagrywanie totalnie nam nie wyszło. No ale tak jest, zobaczcie za mną Kacperka z tyłu. Leży pod kocem i wiecie co powiedział? Żebyśmy obejrzeli sobie Listy do M lub inny film, bo nie wiemy, czy na Netflixie są Listy do M.
Nie ma.
Nie ma, więc obejrzymy ten z Lindsay Lohan. Te, Niezapomniane święta.
Nie, i co innego mi się właśnie przed chwilą wyświetlało, wiesz?
Okej, to wybierz.
No i wydawało mi się lepsze, bo to z Lindsay Lohan to mnie znudziło, jak tylko się zaczęło.
Okej. Dobrze, no to wybierz.
Wierzę w Mikołaja, o zobacz, numer dwa wśród filmów dzisiaj.
Okej, dobrze. A zanim zaczniemy, to ja otworzę jeszcze kalendarz, bo jesteśmy bardzo w plecy. Wzięłam tylko ten z Kinderka, no bo będzie idealnie do oglądania.
Chyba jesteśmy z tydzień w plecy.
Ale Kapi mi dzisiaj wyjął dwunastkę. Yy, I wiecie co tam było?
I, i tak. Hipcio.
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 Nie wierzę po prostu. Czekaj, który jest? Znowu będziemy iść do tyłu.
Dzisiaj jest osiemnasty chyba.
osiemnasty. No i patrz, i to jest bok, a najlepsze są u góry.
Czy dziewiętnasty.
A w boku są... O, Szokobons może być. <laughs> czternaście jest u, u góry. To może się okazać, że, że jednak coś dobrego będzie tu. O, patrzcie. Jaki słodki... Ym, renifer chyba.
Nie.
Jezu, jak to się stało, że tyle opuściliśmy tych okienek?
Ignorowaliśmy od jakiegoś czasu.
Co?
Od jakiegoś czasu ignorowaliśmy po prostu.
I znowu Szokobons. Fajny ten kalendarz w sumie.
No, trzydzieści złotych, piętnaście szokobonsów.
Dobry. Nie, bo najgorszy jaki jadłam to był z Milki. Bo był nudny i niedobry.
No, nie smakował jak na Milkę przystało, to prawda.
Więc dziękujemy Wam za oglądanie tego vloga. Zostawcie łapkę w górę, proszę, dla motywacji. E, widzimy się, myślę, że nie jutro, bo jutro wiemy, że raczej nam się nie uda nagrać, chociaż będziemy się starać, no ale oprócz tego, że mamy różne zobowiązania, to Kapi jest też chory, więc podejrzewam, że może być różnie, ale to nic. Przed świętami jeszcze na pewno będziemy i pa pa!
Bye!